Dobra, to słuchajcie, jak widzicie przed sobą dwie takie wielkie kolumny. Od tego rozpocznie się nasz event.
Mhm.
Zaraz będę prezentował, co będzie trzeba dokładnie zrobić na tych kolumnach. No. I teraz tak, prośba tutaj jest moja taka, żebyś Ewroon został na dole, zaraz ci pokażę, w którym miejscu. Żebym zaprezentował, co trzeba zrobić.
Mam problem.
Okej, to jest pierwsza konkurencja.
Tak, pierwsza konkurencja.
Głowa mi ucieka.
<laughs> No zdarza się, Ewroon ma takie zbugowane łódki.
Ja jestem tak... No, no, no.
Stań tutaj, w tym miejscu, o tutaj, w tym miejscu stań.
Okej, staję.
Dobra, słuchajcie, do góry macie wędki. I zadanie jest takie, żeby po prostu wciągnąć tą drugą osobę na poziom, który jest tam wyznaczony przy mnie.
A, dobra. Okej, dobra.
Ale fajnie.
Każdy ma 3 szanse i wędki są do góry dla każdej osoby.
A czekaj. Dobra.
I jest tak, na początku załóżmy, choć Ewroon, my musimy wciągnąć.
Dobra. Ale czekaj, po przeciwnych stronach są nasze partnerki?
Tak, po przeciwnych stronach, tak.
Dobra, to leć Naya tam.
I potem jest zamiana.
Dobra.
Dziewczyny muszą nas wciągnąć do góry.
O nie.
Jezu, to będzie ciężkie.
Ale to jest raz
O nie.
No.
testować. Będziesz ją widział.
Okej, dobra.
Dobra. To jesteś gotowy?
No.
To co, 3, 4?
3, 4.
O!
S!
O!
Ej! O
<laughs> Grubo!
No!
jest!
No to jeszcze raz, jeszcze raz, nie? Nie?
Jeszcze raz, no, no. Ale to czekaj, zróbmy na 3 próby, na 3 próby ile się po prostu ten, no dobra.
Dobra, dobra, na 3 próby. Okej, no. 3, 4.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę rzucić, no, o dobra, a dobra, dobra.
Nie, nie, spoko, spoko, no whatever.
No to co, 3, 4.
Let's go! Kurde!
Jezu, udało się, 2, 2, dobrze jest, no.
No ja biją, biją tam w locie!
Dobra,
<laughs>
Dobra.
dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Griffing.
Grifuj, grifuj.
No, zrzucaj, powiedz, jak będziesz gotowy.
3, 4. Kurde!
O, jest, dobra.
<laughs> Dobra, dobra.
I teraz my zeskakujemy, dziewczyny wchodzicie do góry i są wędki do góry jak coś.
Czekaj, chodź tutaj, Naya. Weź sobie wędkę.
Tutaj.
Czekaj, prawym, a potem? Jak się wciąga?
No prawym.
Dawaj.
Prawy,
Dawaj, Naya, ciągnij.
Ciągnąć?
raz, raz, raz,
Dawaj.
Ciągnąć?
spokojnie, puść. O, i teraz to możecie nacisnąć.
3, 4.
No.
Let's go!
Je, uja, się
Ta konkurencja easy, ta konkurencja easy.
o.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Spoko, ja będę grifował frajera.
Aha, no chciałbyś.
Dawaj, ciągnij!
No, dawaj,
3,
Dawaj.
dobra.
4.
4.
O, dobra.
Już?
3, jak to? Ej!
Co się stało? Ja już jestem na powietrzu.
Co jest?
Pociągnij, pociągnij, pociągnij.
Nice, nice.
Okej.
No, już jestem
No, ciągnę, ciągnę.
Dawaj.
No, ciągnij.
Okej, let's go, let's go.
Dobra, jest dwa,
Okej.
Ty kurde szmato!
dobra, to jest... No ty, co ty
Ja.
<laughs> Ej, bez kitu!
robisz?
Czekaj, na 3-4 teraz zrób, mogę? Żebyśmy polecieli w tym samym czasie.
Dobra, to zrzućcie te, jak możecie.
Zrzućcie ten, linki.
Żeby nas złapać. Jak złapią, to dopiero ten. No, dobra, to liczajcie.
Dobra. 3, 4.
Kurczę, nie!
Nie!
Ja chciałem trafić, spadłem.
<laughs> Za bardzo się skupiłem, żeby cię robić.
Ja też.
No to remis, okej, dobra, dobra, no to chill.
Ja tak chciałem trafić. Remis, dobra.
Mhm.
Kolejna konkurencja jest taka, że wsiadamy do łódek. Jak widzicie, są te bramki, no nie?
O.
Jak możecie się domyślić, chodzi o wyścig.
Zostawić mam wędkę?
Okej. A to Shiianah musi prowadzić, bo ty robiłeś ten wyścig.
I my... Nie, czekaj, czekaj, bo to nie jest tak, jak się wam wydaje.
Okej, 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 okej.
Dziewczyny musicie wskoczyć do tych, wskoczcie sobie do wody i wejdźcie do łódek.
<laughs>
I żeby to po prostu troszeczkę uatrakcyjnić, no muszę na słowo ci wierzyć, Ewroon.
A, mam się łapać.
Musisz mieć zasłonięte oczy. Ja tak samo muszę mieć zasłonięte oczy i dziewczyny muszą nas prowadzić
Co? Ej, no nie mogę.
Ja pierdzielę.
przez te bramki do samego portu.
Nie, ale mi głowa spierdziela w prawo, no nie mogę
Okej.
<laughs> Dobra.
tak.
Dobra.
Dobra, ja jestem ready, a ty, Ewroon?
<laughs> No.
No <laughs> dobra, no to odliczanie i lecimy, no nie?
Ale gdzie najpierw, Naya?
Na lewo, na lewo, troszeczkę na lewo, tylko nie na maksa, nie?
Bo tej lewej, o tej lewej. Dobra.
Jakoś tak
Dobra, bo to co, jesteście gotowi?
No.
No.
No to odliczamy, no.
30 stopni w lewo.
Do <laughs> 30 stopni, dobra, no to co, no to let's go, no.
Okej.
No to startujemy, no o.
3, 2, 1, go.
Start.
Dobra, na 11.
30 stopni. O, już jest idealnie.
Na 11?
Tak, tak.
Płyń cały czas prosto.
Nie, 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 w prawo, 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 prawo.
Cały czas prosto i będzie superowo.
Dobra.
Dobra.
Mów do mnie, Naya, cały
Dobrze?
Przechodzimy przez pierwszy
Prawo,
czas, cały czas.
krąg. Tak, tak, tak.
prawo, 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 prawo.
Okej?
Przyszliśmy, teraz prawo, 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 na maksa.
Dobra. Okej.
Dobra.
O i stop, wyrównaj, wyrównaj.
Teraz prawo.
W prawo? Mocno czy
Tak.
Wyrównaj, wyrównaj.
słabo?
Już, już, stop, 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 stop.
I płyniemy, płyniemy, płyniemy i zaraz będziesz troszeczkę w prawo.
W lewo, w lewo, w lewo.
Troszeczkę w prawo, teraz, teraz, teraz.
Dobrze?
Teraz prawo, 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 prawo,
Proszę jeszcze, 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 mocno, mocno, mocno.
W prawo?
prosto, prosto, prosto.
Stop, stop, stop. O, dobra, w prawo
Prosto?
W lewo, w lewo, w lewo.
jeszcze trochę, w prawo, w prawo. I jedź prosto.
Okej, dobra.
Dobra, jest prosto, prosto, prosto jest.
W lewo teraz, w lewo, w lewo, w lewo.
Prosto?
Dobra.
Dobra.
Lewo, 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 lewo,
Ja pierdzie.
Prawo, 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 prawo.
lewo! Lewo!
Prawo?
Dobrze, teraz prawo, prawo.
Stop, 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 stop.
Stop!
Przed nami są
No.
Lewo, lewo, lewo,
prosto, dawaj.
A lewo?
Ciśnij, ciśnij, ciśnij prosto.
lewo, lewo.
Dobra, dobra.
Tak, już prosto, prosto.
Ciśnij prosto.
Co się dzieje?
Dobra,
Mocno, na maksa.
Dobra, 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 dobra.
prosto, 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 prosto. Lekko w prawo, lekko
Lekko.
Teraz trochę lewo,
w prawo.
Tyle? Tyle?
troszeczkę lewo. I stop.
Lekko w prawo, lekko w prawo.
Jeszcze?
Prosto, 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 prosto.
Tyle, tyle.
Lewo troszkę.
Prawo, maksa.
Teraz w prawo będzie. Jak ci powiem prawo, to w prawo.
Cofnij, cofnij, cofnij.
O, teraz prawo, prawo.
Cofnij, tak?
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Dobrze, idealnie, lecimy. I lewo teraz trochę. Lewo, lewo, lewo. Lewo, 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 lewo.
Prosto, prosto, prosto.
Dobra.
Lewo, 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 lewo.
Trochę w prawo, trochę w prawo.
Troszeczkę w prawo. W
Tyle?
Bardziej, bardziej.
prawo, w prawo. W prawo, prawo,
Dobra, dobra.
Tyle, prosto, prosto, szybko.
prawo. I prosto, prosto.
Prosto no, rurę, no.
W lewo, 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 lewo,
Trochę lewo, trochę lewo,
Mów głośniej,
Lewo?
trochę lewo,
lewo, lewo, lewo.
Tyle?
Naya, nie słyszę!
trochę lewo, trochę lewo, trochę lewo!
Tyle, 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 tyle. Prawo, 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 troszeczkę prawo.
Prawo?
Stoimy!
Tyle.
Prawo, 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 stop, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Lewo, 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 plaża.
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w
Dobra.
Nie słyszę cię,
prawo.
Prawo, prawo.
cichej, Shiianah!
Prawo!
Prawo, prawo, prawo.
Prawo!
Prosto.
Prawo, stop, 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 stop,
O to chodziło!
Dobra, prosto.
stop, stop! Prawo, prawo, prawo.
<laughs> Prosto. Prawo,
Prosto, dobra.
Prawo, prawo, prawo.
prawo, prawo. Troszkę, troszkę prawo.
Co? Co?
Prawo musisz, o i teraz prosto, bo minęliśmy jeden okrąg.
Prawo, prawo! Prawo. Dobra.
Lewo, lewo teraz.
Stop, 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 stop.
Stop.
Lewo, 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 lewo,
Cofnij.
Cofnij?
Dobra.
lewo, lewo, lewo.
Cofnij, cofnij, cofaj, cofaj.
Lewo i teraz prawo.
Ta, ma się obrócić, tak?
O, i teraz stop, stop.
Dobra, prosto, prosto, prosto. Nie, prawo, prawo, prawo.
Stop, stop. Trochę w prawo.
Nie. Dobra, stop.
Trochę w prawo. I teraz prosto. Jedź. I lewo.
Co?
Stop, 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 stop.
Lewo, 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 lewo.
Dobra, prosto.
I start. Prosto, prosto, prosto.
Prosto.
Prosto, lewo trochę.
Dobra, jedź prosto.
Okej, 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 okej.
Lewo, lewo, dobrze. Teraz prosto. Cały czas iść prosto.
Okej.
Teraz to już się nawet ani lewo, ani prawo.
Teraz prawo.
Po prostu prosto.
Prawo, prosto.
Dobra, przepłynęliśmy. Teraz lewo, lewo.
Prosto?
Prosto.
Dobra, dobra.
Teraz jedź prosto, no.
Prawo.
Prawo?
Minimalnie. Tak, stop, stop, stop.
Ale się teraz zrobiło spokojnie. Prosto, prosto, jedź, jedź.
Stop, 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 hamuję, no, dobra, dobra.
Nie, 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 nie. W sensie, że jak mówię stop, to żebyś jechał prosto, prosto.
Jedź, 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 jedź. I teraz w prawo skręć.
A, dobra, dobra.
Lewo, lewo, lewo.
Dobrze, i teraz prosto.
Ja pierdzielę,
Teraz 10
Stop. Prosto,
ja sobie
stopni w lewo, 10 stopni w lewo, w lewo, w lewo.
prosto, prosto, cały czas prosto, cały czas
Jeszcze,
Prosto?
prosto.
jeszcze, jeszcze.
Dobra.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Ty wiesz, że to jest 10
Dobra. Nice.
Dobrze, i teraz, teraz, teraz.
stopni, to jest ledwo co!
Teraz w prawo, prosto!
Dobra. Okej. Stop,
Co?
Stój, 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 stój,
meta.
Co?
stój.
Meta chyba.
Nakręć w prawo, nakręć w prawo.
A, meta? Dobra.
Na molo, tak? Na spawnie?
Nakręć w prawo. I teraz prosto.
Tak, dobra, dobra, okej. A gdzie oni są? <laughs>
Nie mów. Dobra, teraz trochę w lewo.
Kurde. I prosto, cały czas teraz. Ciśnij prosto.
Ja pierdzielę, co się dzieje?
Nie, bo nie można było usłyszeć.
Dobrze było, piąteczka.
Trochę lewo, trochę lewo.
Ej, ale nie dowód.
O, no i git. W prawo teraz. I jesteśmy, już.
Ja myślałam, że wy tak szybko nas
No,
Ja
wyprzedziliście.
dobra.
pierdzielę, jakbyś tak się nie darła, Shiianah, to może bym słyszał co... Nie wiem, słyszę lewo, ale nie wiem od której, bo te same głosy piszą, lewo, lewo, prawo, lewo! Skąd ja mam wiedzieć, która to jest moja?
O to chodziło, że było ciężej.
Ja
Ale tak
Ale spokojnie, Ewron,
pierdzielę.
było, bo...
a teraz czekajcie, czekajcie,
Tak było.
No
chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ja mówię
emocje, no.
Widzicie?
lewo, a Ewroon jedzie prosto.
<laughs>
Mówię, co jest?
Słuchajcie.
Jezu, ale mnie teraz rażą te monitory pieprzone, Boże.
Ale <laughs> tak samo! Mam tak makreta normalnie.
Kret jest robiony. Ała.
Ale powiem wam teraz tyle, żeby było ciekawiej. Widzicie te takie latarnie czerwone?
No.
Nie wiem, no.
No.
No, to teraz dziewczyny zasłaniają oczy i my je prowadzimy.
Co?
O nie!
Poprzez trasę z tymi latarniami.
O, git.
Jaki
3, 2, 1, go! Do przodu, do przodu, Naya, go, prosto, W, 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 go, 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 W, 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 skacz, skacz, jump, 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 skacz, jump, jump, do przodu, do przodu i jump, do przodu, jump, go, dobrze, w prawo, w prawo, trochę, w prawo, D, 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 prosto, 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 D, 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 prawo, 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 skok, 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 prawo, prawo, do przodu, do przodu, do przodu.
Prosto, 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 Shiianah, prosto, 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 prosto. Prawo, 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 prawo. W lewo, skok, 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 skok. Dobrze, prosto, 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 skok, skok. Nie, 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 Shiianah, cofnij, cofnij, cofnij. Skok do tyłu, nie! Shiianah, nie, stój, stój, stój. Prosto, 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 troszeczkę prawo, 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 skok, skok, skok.
Nie, prawo, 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 skok, skok. Trzymaj cały czas spację i tylko D, dobrze, D, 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 W, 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 do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, dobrze, dobrze, dobrze.
Jest, cofnij kawałeczek, to do tyłu, cofnij i w prawo, obróć się. I skok w prawo.
Lewo, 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 full lewa, full lewa, go, god, god, dobrze, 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 dobrze.
Dobrze, jeszcze teraz w prawo znowu idziesz, prawo, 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 podskok jeszcze bardziej w prawo, jeszcze trochę w prawo się przesuń.
Do przodu trochę, do przodu, do przodu, do przodu.
Jeszcze, jeszcze, o, teraz super, jeszcze raz w prawo podskok.
Nice, nice, full lewa, full lewa, full lewa, full lewa, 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 dobrze, lewa, lewa.
Dobra, podskok, podskok, jeszcze raz podskok, no.
I idziemy, cały czas, cały czas.
I idziesz prosto i teraz w lewo, w lewo, skok, w lewo, skok.
Spację teraz trzymaj, trzymaj spację, trzymaj spację, lecimy lewa, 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 lewa.
No. O, skok, skok, o nie, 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 no lewo skok, no, skok, skok.
All the time, fucking lewa, go lewa. Przód, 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 lewa, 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 lewa.
No i prosto idziesz, prosto, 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 idziesz prosto.
Spacja, cały czas spację trzymasz, spację trzymasz, spację trzymasz.
Prosto, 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 skok, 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 prosto, skok, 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 prosto, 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 w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Spację trzymasz, spację trzymasz. Cały czas, dobrze, dobrze, przód, przód troszeczkę, już, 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 lewo, lewo, lewo. Lewo, spację trzymasz cały czas, lewo, lewo, lewo. Troszeczkę do tyłu, troszeczkę do tyłu. <laughs> Troszeczkę do tyłu, spacja, spacja, cały czas trzymasz spację, trzymasz spację.
Dobrze, dobrze, prosto, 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 prosto. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Lewo, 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 full lewo, full lewo.
W lewo, lewo, w lewo, w lewo.
Lewo cały czas, jedno do przodu, jedno do przodu, jedno do przodu i w lewo, w lewo, w lewo.
Obróć się w lewo, lekko obróć się w lewo. No, jeszcze, no, dobrze i prosto, prosto, prosto.
Go lewo, full lewa, full lewa, full lewa.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, mocniej. O, no i prosto, no, idziesz, idziesz, prosto, prosto, prosto.
Full lewa, full lewa, full lewa, full lewa.
Idziesz, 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 podskok.
Teraz stop, jeden do przodu.
Dobrze, idziesz prosto, prosto, prosto.
Jeden w lewo, w lewo, w lewo.
Skok, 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 skok.
Spacja, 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 lewo, lewo, nie spacja, stop, no, stop.
Skok, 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 skok.
W, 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 W.
Lekko w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Lekko w prawo, delikatnie, jeden blok w prawo musisz zrobić.
O, dobrze, dobrze, idziesz, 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 skok, skok.
Dobra, i teraz W i spacja, W spacja.
W lewo, w lewo, lekko w lewo.
W spacja, W spacja, holy shit, man.
I skok, skok, skok.
Źle, cofaj, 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 cofaj.
Okej.
Wsteczny, wsteczny, wsteczny.
Skok.
Lewo, lewo ze spacją, lewo ze spacją.
Nie, nie, w prawo skok, w prawo skok, w prawo skocz.
Dobrze, nie, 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 nie dwa razy lewo.
No. Stój, stój, stój! Obróć się w lewo, obróć się w lewo.
Naciśnij spację i D, spacja D, spacja D.
Jeszcze, jeszcze w lewo.
Spacja i D, spacja i D, spacja i w prawo.
I spadł, i skok, skok, skok.
Spacja i w prawo, Naya!
Dobrze, dobrze, no nie aż tak!
Skok, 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 w prawo, skok, w prawo, w prawo, w prawo, jeszcze bardziej w prawo skok, to?
Potrafisz trochę mniej? Nie, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Nie, nie, stój, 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 ściana, nie, nie, nie.
Dobra, walić to, S, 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 cofaj, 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 cofaj.
Obróć się w prawo, w prawo, w prawo i prosto.
Wsteczny spacja, wsteczny spacja, wsteczny spacja.
Nie, stop! Lekko w lewo, lekko w lewo, lekko w lewo, lekko, lekko i prosto, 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 skok, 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 w lewo, w lewo, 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 w lewo, skok, no.
Lewo spacja, lewo spacja, lewo spacja. Lewo spacja, lewo spacja, lewo spacja, lewo spacja, lewo spacja. Prosto spacja, prosto spacja, prosto spacja. Prosto spacja, prawo spacja, prawo spacja, prawo spacja.
Nie, nie rób 360.
Prawo spacja, prosto spacja, prosto.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, <laughs> jeszcze w lewo, w lewo, w lewo, skok, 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 dobra, stop, stój, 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 w prawo się obróć.
A! Prosto spacja, okej, musicie być ostrożna. Dobra, prosto spacja, prosto spacja, prosto spacja, prosto spacja. Prosto spacja, prosto spacja.
I prosto, nie, nie tak mocno, jeszcze w lewo, w lewo, w lewo.
Prawo spacja, prawo spacja, prawo spacja. Dobrze, przód spacja, przód, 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 przód.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, jeszcze w lewo, prosto, lecisz, nie, nie, nie tak prosto, w prawo, w prawo, no, okej, <laughs> nie, nie rób
Lewo spacja, lewo spacja, lewo spacja. Lewo, full lewo spacja. Tak, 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 bardzo dobrze. Cały czas, cały czas, cały czas. Jesteśmy, let's go!
Już? Już?
Już,
360, nie, Shiianah,
Już?
już, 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 już.
Shiianah, czekaj.
O
Obróć się w
O mój Boże.
kurde.
lewo, obróć się w lewo, obróć się w lewo, idziesz prosto, nie tak mocno, czemu ty 360 robisz?
O Boże!
Właśnie się obudziłam i
Ja nie mogę cię
Ja
tylko to
obrócić wtedy.
zapomniałam, gdzie jest
słyszę bez
W
D!
przerwy lewo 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 lewo
prawo, w
Myślałam, że
prawo spacja
prawo, lekko w
po lewej.
spacja prosto prosto.
prawo.
Prawo, no.
Monka
Jeszcze, jeszcze, jeszcze w prawo, jeszcze w prawo.
Patrz. Ja pierdzielę.
Dobra, i to jak wiecie, już sami się domyślacie, jest wiadro, no nie? Kolejna stacja to jest wiadro.
Na najwyższego punktu, no nie?
Tylko czekam, czekam, czekam na Shiianah jak coś. Sam?
Z najwyższego?
Tak, z najwyższego punktu. I sytuacja jest taka, że tutaj...
Ja poczekam na Naję. A ty tu jesteś już, aha.
To ja mam... No jestem, jestem.
No dobra, to lecę.
Leć.
Albo ty leć pierwsza, leć pierwsza.
Kurczę!
O Boże.
Lecisz, Naja.
No dobra.
O!
Leci?
Leci.
No i udało się.
Si!
Ja podnoszę, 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 spokojnie.
Ja nie wiem, ten bucket jest jakiś lewy.
Spokojnie, widzowie. Urodziłem się warlordem. Właśnie pod takie akcje.
Oho, 360 była robiona?
No wylałem tą wodę
O!
Aj.
pośmiertnie znowu! Na tym...
No ja
Ja już mam levela. Może ktoś podnieść,
Bush powiedział, że na tym
też, ja też.
Erwina?
serwerze się nie da robić.
Ja mogę, ja mogę, ja.
No ja w to wierzę, no ale to jest taki bonus te wiadra są. Teraz chodź Shiianah do góry.
Powodzenia.
Nie. Bo ja mam w razie czego, mam zaplanowane, co się wydarzy, jeśli będzie remis.
Oho.
O, no to już więcej niż kwadratowa admini. <laughs>
Się nie dopuści się do remisu w tej sytuacji ogólnie, ale no jakby jakimś magicznym cudem, no nie wiem, no doszło do tego remisu, to jestem przygotowany. Shiianah, jesteś gotowa?
No, powiedzmy.
No to lecisz!
Lecisz, Naja.
Lecisz, Shiianah, lecisz!
Dobra, mamy to.
Let's go. Powodzenia! Proszę, proszę, prego, prego.
Leci!
Zrobiła?
Co? Dobra, czad, jestem jakimś gównem w takim razie.
O dobra, to teraz wstyd będzie, ale ja też
Tak.
Co?
lecę. To ja też lecę. <laughs> To ja lecę już.
Dawaj, lecisz, lecisz.
O.
Mamy to.
No ja nie tak po czasie potem wlałem.
Ale jest git, jest git.
No, ale...
Shiianah mistrz, kurde, wiader.
I teraz całokształtnie mamy, zaraz wam powiem, będą dwie opcje z wyborem tego tutaj wiadra.
Mhm. Okej.
I teraz słuchajcie, z racji, że tutaj nie może być remisu, no to oktagon zweryfikuje. Będzie Magora normalnie, 2 na 2, tutaj w oktagonie robiona.
Oh
Tutaj można swoje
O
shit.
itemki odłożyć.
nie!
Niech się tylko zje.
Ale że ten event dużo lepszy niż jakikolwiek, jaki był u nas.
No właśnie chciałam to powiedzieć, że to jest takie pogers, że no.
Go. 3, 2, 1, go.
No to tutaj... No kurczę, chodź tu! No nie!
Leży!
Leżę!
O nie!
Shiianah, dasz radę? No nie!
O nie!
<laughs> Ile cierwi zostało?
2.
Może nie!
Oj,
Uważaj, nie zgin, nie zgin, nie
O!
dobijesz, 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 dobijesz.
zgin.
Let's go!
Nie!
Aj.
Let's go!
O! No i teraz ja muszę podnosić.
Podniesiesz mnie, ja mam level na inne. Ja mam inny level na innych.
Dobra,
Nóżki w nóżkach, w nóżkach.
dobra.
No, czyli jakby wy wygraliście wiadra, a my ten, nie? My wygraliśmy McGregorem.
20, tak. I teraz słuchajcie, z racji, że miał być ten, jak się nazywa, teraz jest remis, to zaraz wam powiem, co będzie dalej.
Shiianah! O, dobrze,
O,
No, dobra, zapraszam.
dobrze, dobrze.
dobra.
I słuchajcie, teraz z racji, że tutaj miał zwycięzca wybrać, mamy dwa kolory, mamy czerwony i granatowy.
Okej.
I słuchajcie, teraz sytuacja jest taka, że dziewczyny będą musiały zdecydować, który kolor chcą wybrać.
Nie.
I słuchajcie, jeśli wybierzecie zły kolor, to aktywuje się TNT i wybuchnie cała nagroda.
O nie!
<laughs> I trzeba usiąść na zapadni.
<laughs>
<laughs> Więc musicie wybrać, którą chcecie po prostu zapadnię. Macie czas, żeby sobie podjąć decyzję, wybierzcie i po prostu...
To już decyzja dziewczyn, no nie? Jak jest ten remis.
Tak, tak, bo jest Dzień Kobiet i my tutaj sobie wiesz, no nie?
Okej, okej. Okej, okej, okej.
To co robimy?
O Jezu!
<laughs> A my chillujemy z tyłu, że w razie TNT to byczku, not my problem.
Bo ja nie wiem, jak daleko to walnie, no nie?
To weź moje rzeczy, weź moje rzeczy.
Jasne, wezmę.
Bo ja, słuchajcie, ogólnie jeśli na dobrej zapadni usiądziecie, no to jest na takiej zasadzie, że po prostu przesunie się ściana i będzie dostęp do skarbu.
Mhm, dobra, dobra.
O Jezu!
Dobra, Shiianah, bo dobra, zacznijmy od tego,
Dobra, no to wybierzcie Trochę taki Matrix, co? Teraz tego ogarnąłeś?
No właśnie, no!
że tak.
Ja myślałem, że to jest pod Matrix.
Dlatego skojarzyłam od razu,
Zrobiłem ankietę.
A ja właśnie nie ogarnąłem.
nie? Ja też myślałam, że prawny jest z Matrixa.
Każdy by brał niebieski, bo czerwony to, wiesz, zazwyczaj jest zły, ale co? Jak jest
Prejgem.
No.
mind game? Jak jest mind game?
No powiem tak, widownia jest 63% za czerwony.
I trzeba wziąć czerwony.
O.
Oh shit.
Myślisz?
Ja myślę, że czerwony, wiesz? A ty?
Na pewno?
Nie wiem. No bo raczej każdy by brał niebieski, bo jest bezpieczny taki. O, przepraszam.
Słuchajcie,
O!
Ej!
zdążycie, let's go!
Czerwony. Go czerwony.
Czerwony? No to idź.
Oho.
Czerwony.
To siadaj tam na nim.
O mój Boże.
Czy mamy razem usiąść?
Diables uciekł wróg!
Mamy razem usiąść.
Razem, razem, razem.
Dobra.
Bo ja nie mam tarczy.
Ej, wyrzuciło mnie!
O nie.
Wyrzuciło mnie z serwera.
Ej, to wybucha!
Czekaj, poczekaj.
Ej! Nie otworzyło się. Ale nie wybucha, ale nie wybucha!
O!
A mnie z serwera wyrzuciło.
Stanęłam.
Czekaj, czekaj.
Jak wybuchnie teraz?
<laughs> Oha, to będzie następny.
Słuchajcie, bo jak się nie wybuchnie teraz, to ja szybko muszę tak jedną rzecz tam tylko przestawić, bo nie byłem pewien.
Ale to był wybuch, ten czerwony?
Nie, ja nie wiem, który A nie, który wybraliście?
No czerwony.
A, to i tak muszę przestawić, w razie czego, żeby...
A, czyli czerwony, no nie.
Nie, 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 bo i nic się nie stało.
Oj.
Ani nie było wybuchu, ani się nie otworzyły drzwi, więc musisz tam...
No. Boże, żeby sam teraz siebie nie wysadził.
<laughs> Teraz będzie BUM! O, tu jest taka skrytka, chodźcie, chodźcie.
Skąd wiesz?
Dobra, no ja. O.
O, no,
O.
No.
wybierajcie, wybierajcie dziewczyny.
Aha.
No to let's go.
Czerwony czy niebieski?
No, wybierzcie.
Ostateczna decyzja.
Czerwony!
Czerwone.
No to let's go. Czy to zadziała teraz? Bo jak nie działa, to nie wiem, jak tutaj TNT działa.
O, shit!
Ale, no to, ale kurczę, no to
Monka Giga!
Rip.
możecie niebieskie, jak chcecie włączyć, no jeszcze ten, no i żeby się otworzyło.
Nie, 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 no teraz. O.
Nie!
No ogólnie, wiecie.
A więc to...
A więc to tak!
Anele Club, my trap!
Tak, nieźle.
Ogólnie cały czas nie było żadnej nagrody. <laughs> Nie.